Baczność, powołują samochody do wojska, straszy gazeta, auta ciężarowe i dostawcze. I patrzcie, wojsko rozpisało sobie przetarg na limuzyny z parasolką, tak pisała prasa, z parasolką, a obywatelom będą dostawczaki brać do zasadniczej służby. Za koty będą robić nasze auta, a później, wiecie, przysięga na parkingu w jednostce, silniki włączone i pojazdy warczą przysięgę. Ja, samochód, przysięgam jeździć wiernie Polsce, stać na straży kodeksu drogowego, strzec honoru auta polskiego, tablic rejestracyjnych bronić. Za sprawę ojczyzny mego właściciela w potrzebie, opon własnych ani paliwa nie szczędzić. Tak mi dopomóż podatku drogowej i wy wszystkie fotoradary. I słuchajcie, najciekawsze jest to, że w razie wojny decyzja o wykorzystaniu auta przyjdzie do jego właściciela pocztą. <laughs> No zakładając, że list przyjdzie w ogóle, a wiem jak czasem poczta pracuje, a co dopiero w czasie wojny, to i tak mamy 14 dni na odebranie przesyłki, zanim wróci do nadawcy. No to zdążymy uciec. Nie, żartuję, to by było tchórzostwo. Już lepiej podpalić auto w razie wojny, będzie to przynajmniej ognisko oporu. Ale podobno nie ma się czego bać. Jak zapewnił sztab generalny, jest to zaplanowane wcześniej szacowanie potencjału. <laughs> Ta, szacowanie potencjału. Jeden szacował potencjał, to Krym jest teraz w Rosji. Poza tym dlaczego sięgać po auta obywateli? Mamy w kraju tyle służbowych aut, że armię chińską by przetransportował. W tej i z powrotem. To jest dopiero potencjał, a nie aż nasze auta.